Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, mój Boże, jak ty jedziesz.
<laughs>
Dzisiaj ze mną jest oczywiście Teo.
Siemanko.
I mamy dla was niespodziankę, dzisiaj będziemy robili zniszczenie przy użyciu, a zaraz zobaczysz.
Ojej.
Znaczy widzowie pewnie już wiedzą, bo widzieli pewnie w miniaturze, pewnie widzieli gdzieś tam w tytule. Ale ty jeszcze nie wiesz.
A ja nie. Ja będę miała niespodziankę.
A ty jeszcze nie. Będziesz miał niespodziankę. Okej. Doprowadź nas tam, gdzie trzeba. Zaraz zobaczysz, co tam mamy ciekawego.
Cie. To tak trochę jak Mission Impossible w moim wykonaniu.
No widzisz? Tutaj w prawo. GPS.
GPS. <laughs>
Widzisz? Że cię poprowadził. Dobra.
No, dokładnie.
Będzie niesamowite zniszczenie. Takiego zniszczenia jeszcze nie sialiśmy.
Ej. Ej. Ja cię.
Widzisz?
Będziemy lecieć.
Aha. To czekaj.
Cóż to dobrego masz?
Bestia latająca.
Ej, ja chcę strzelać.
Z drugiej strony jest siodełko. Z drugiej strony musisz. Tam się otwierają drzwiczki.
Czekaj, bo znowu wsiądę nie tam, gdzie trzeba, wiesz.
No kliknij, no. O rany.
No, mówiłam, poczekaj.
Wiedziałem. <laughs> O, dobra.
O, jest.
To wam tutaj widzisz, zawieszonko. Kurczę, ale śmigłowiec normalnie taki. Dobra.
No, jakie widoki.
Kliknij E.
E. <gasps> Tak.
A. Widzisz? Czekaj, co tu mam? Ja mam działko.
Kabum. Dobra.
Ja mam działko, dobra, to prujemy tam co trzeba.
Czekaj, bo to tak ten... Jej.
Wow!
Ślicznie.
Spokojnie, panie Pawle. Dobrze.
Twoje działko mi przysłania wzrok. <laughs> Jakkolwiek to nie brzmi.
Wow, jakie to zniszczenie sieje. Patrz, te działko to normalnie nie ma normalnych działek, tylko takie wybuchowe.
No.
Wow. Teraz muszę nauczyć się tego celować.
Dawaj jakiś szpital albo coś.
Co, szpital? No co ty?
No co? Wiecznie posterunek policji albo baza wojskowa.
Nie no, czekaj. Tutaj patrz, śmigłowiec leci.
Gdzie?
Policyjny.
O, jest.
Kurde. Ciężko będzie go trafić. Masz to namierzane jakieś rakiety, czy nie?
Nie.
No dobrze, damy radę.
O, dobra, zrzuciłeś go. Nie.
Nie, nie, jeszcze nie. Teraz! Widzicie, jak pięknie, jak go tutaj przypyliło?
Ślicznie.
Dobrze, czekaj, lecimy w takim razie gdzieś tam na miasto. Zasiejemy zniszczenie śmigłowcem bojowym.
<laughs>
Porządny śmigłowiec bojowy w końcu.
Jej. Ja się zastanawiam, jaki jest ten.
Ach, jakie zniszczenie.
<clears throat> Jaki mam czas na przeładowanie tego.
Tego nie wiem.
Bo jakoś mam wrażenie, że nie strzelam.
Nie no, powoli strzelasz. Moje działko trochę szybciej strzela, ale wiesz, nie ma takiego zasięgu. Niestety. Moje działko ma mniejszy zasięg niestety, no i cóż poradzę. Aaaa! Tak jest.
Naprawdę nie strzelam.
Nie no, strzelasz.
No okej, to u mnie tego nie widać.
O! Pięknie. Uff. Ale skupiłem się na tym zniszczeniu.
<laughs>
Normalnie jak w starych takich grach Rambo, wiesz.
Rambo pierwsza krew.
No, to już będzie 10. albo setna. O rany, co się dzieje w ogóle. O, śmigłowce, dwa za nami.
No dobra, strzela, tylko...
Spokojnie. Ostrzeliwują. Zaraz nawrócę. Już nas nawracam.
No, nawracaj, nawracaj.
Nawracam, nawracam, nawracam. Nie widzę, nie widzę, gdzie jest. Gdzie one są? Kurde. Siedzą obok nas, gdzieś pod nami. Kopci nam się. Przestań latać. A, ty. Dobrze, nie latasz już. Kopci nam się śmigłowiec powoli, wiesz? To jest straszne.
Niedobrze.
Strasznie szybko.
O, jest tu śnieg. O, kurczę.
Przestań strzelać. Ach. No patrz, patrz, jak unika wszystkiego. Unika nas jak ognia. A, ty. Zaraz pokażę, chodź tu. O nie! Kolejny. Nie, to nie ma sensu, zanim ich trafimy, nam się śmigłowiec sfajwczy. Coś tak czuję.
Musimy lecieć, musimy niszczyć w takim czasie. Mamy 4, 5 gwiazdek mamy nawet, muszę powiedzieć.
Wow, udało się.
Więc kurczę... Szybko poszło. Tylko strasznie nisko muszę lecieć, żeby kogoś trafić. O kurde!
<laughs>
Delikatnie nas... O nie. W latarnię przydzwoniłem, wiesz?
Okej.
Dobrze. Gaśnij silnik! O szlak.
<laughs>
Zgasł silnik, wiesz? Dobra, nieważne, okej, teraz zmienimy się. Co zepsuło się? Nic się nie zepsuło, nieprawda. Czekaj, gdzieś tu jesteś. Jakieś auto można zorganizować, zaraz pojedziemy jeszcze raz po śmigłowiec.
Mam auto.
I w takim bądź razie zrobimy inaczej. Savage, proszę bardzo.
Już jadę po ciebie.
Tu jestem!
No, widzę. <laughs> Że tu?
O rany. No nie, no ała, no nie w głowę.
No, czekaj. No, staram się podjechać.
O rany. Jak zawsze mi krzywdę robisz.
No. No. Nie ruszaj się.
Znęcasz się nade... Nie znęcasz...
Nie ruszaj się.
Nie, no proszę, jeszcze... Jestem pod tobą. Dobra, już.
<laughs> Gdzie na masce stajesz?
A, tutaj, czekaj, tutaj. Użyję klamki. Chwilę, <laughs> poczekaj chwilę. Daj mi wsiąść.
<laughs> No wsiadaj.
Już, użyłem klamki, proszę bardzo. A, zaznaczę ci, gdzie ten, jechać można.
Cudownie.
Tu można jechać.
No.
Tu można jechać, tam jest nasz śmigłowiec.
Dobra.
Tym razem ty będziesz pilotować.
Uuu.
Tak jest.
Ja nie umiem. Czym się pilotuje?
No właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi. To dobrze.
To chociaż mi jakąś wskazówkę daj, czym się pilotuje.
Wsadem, ósemką, czwórką, piątką i szóstką na numpadzie.
Serio, nie mogłeś mi powiedzieć, że mam tego push-to-talka wyłączyć? <laughs>
Aha. Dobra, nieważne, okej, zapomniałem. Damy radę.
No jasne, nie my to kto?
I tak będziesz skupiona po prostu na pilotowaniu. Więc tym się nie przejmuj. Dobrze, jedź tam, dobrze. Tak jest.
Jadę.
Okej. O, tutaj w lewo, tutaj w lewo. Nie, stój, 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 stój. Tu w lewo, tu w lewo. Tu, tu w lewo.
No już.
Tu w prawo. Tu pod drabinkę, pod drabinkę.
Tu w lewo, tu. Tu o?
O rany.
Emergency?
<laughs> Nie, tutaj zobacz, drabinka jest, widzisz?
<laughs>
Użyj drabinki.
A, tu, dobra. Wyjdź no z tego.
Dokładnie tak. <laughs> Poczekaj.
Śmigaj tą dupką na górę. Ale mam widoki, uhuhu.
Patrz teraz.
Ej!
Niespodzianka. <laughs> Żartowałem.
<laughs>
Nie zrobiłbym ci tego przecież.
No, no.
No przecież, ja bym ci miał zrobić taką krzywdę?
Nie, no skąd?
Skądże? No, właśnie.
Kto by się spodziewał? Spadaj.
Wow, uderzyłaś mnie.
No bo do mnie strzelasz.
Dobra, wsiadaj tutaj. No strzel mi w głowę, no, chodź.
Nie mogę ci strzelić w głowę.
<laughs> Wiem, bo jesteśmy w tym samym drużynie. Wsiadaj.
<laughs> Siadam.
Okej.
Poczekaj. Momencik.
Okay. Jak fajnie tu się steruje. Dobra, to ten na W do góry. Na W do góry, na S do...
Na W do góry.
Na W do góry, na S do dołu, na A i D obkręcasz się. Na piątce do tyłu, na ósemce do przodu, na szóstce w prawo, na czwórce w lewo. Gdzieś musi...
Świetnie.
O, proszę bardzo. Uważaj na latarnie, świecące, nieświecące.
Lecę! Nie znam miasta, więc nie wiem, gdzie lecę, ale lecę.
Zacierasz kiece i lecisz.
Zoom!
Czekaj. Aby oznaczyć. Coś oznaczam, czy nic nie oznaczam?
Nie widzę nic. Żeby coś tu było oznaczone.
Ciekawe. Tam pisał, że coś mogę oznaczyć.
Okej, o, tu.
Okej, dobrze, spokojnie, ostrożnie. A spacją strzelasz, o. Dokładnie tak.
A, to jeszcze mam celować.
Widzisz? Oczywiście, że tak. Wszystko naraz.
Czekaj, bo mnie tu telefon wyskoczył.
Jaki telefon? Nic nie ma telefonów.
Lecimy dalej.
O kurczę, no strasznie uciekają mi tutaj te pojazdy. O, jest jedna gwiazdka, super. Udało się.
<laughs>
Trzymaj spację po prostu, tutaj wiesz, wszystko prujesz.
Właśnie o tym samym pomyślałam.
<laughs>
Czekaj, bo ja bym chciała tu o... Może w tę stronę trochę.
No, no.
A! W tę stronę trochę.
Dobra, ja tam będę starał się celować gdzieś, tutaj wykoszę ich.
Ja nie wiem, gdzie jesteśmy, bo żebym znała mapę, to wiesz.
Nie szkodzi, patrz gdzie jest ten, więcej ludzi, znaczy więcej pojazdów.
No to tu.
O.
Czekaj, to musielibyśmy trochę obniżyć loty.
O rany. Dobra, obniżmy może faktycznie, to jest dobry pomysł. Nie tak bardzo! O rany. <laughs> Przeżyłem.
<laughs>
<laughs> Już? <laughs>
Z helikoptera do malucha.
No, no, dokładnie.
O Boże.
Dobra, jadę po ciebie.
Jedź po mnie.
Uważaj, bo policja już tam dojeżdża.
Siadaj!
Wsiadam.
<laughs> Ale możesz użyć turbo.
<laughs> Nie, nie.
A nie na luzie ona idzie do tego auta, nie?
Ja to muszę z gracją zrobić.
Do tego auta na luzie sobie idzie. A tam się nie śpieszę, co? Tam się będę cisnąć spokojnie, wszystko pod kontrolą.
Dokładnie.
Dobra, czekaj, jeszcze raz spróbujemy. Gdzie jest mój ten? O, jest, dobra, znalazłem już. O, jest, jest, dobrze, gdzieś tutaj jest, już widzę. Już jadę. Jadę po mój samolocik, samochodzik. Jak tam dzisiaj dzionek ci mija, powiedz.
Cudownie, cudownie.
Cudownie.
No, jakoś tak mam wrażenie, że ktoś mnie dzisiaj śledzi, ale to wiesz.
Że dzisiaj parę razy zginęłaś, mówisz?
Nie wzięłam tabletek. <laughs> Po prostu rano i stąd te moje psychozy.
A. O rany. O nie, dobra, spokojnie. Wszystko pod kontrolą, panuję nad kierownicą.
Uuu, jak to ładnie za nami wygląda.
Co za nami ładnie wygląda?
To pościgi.
A, no to fajnie, cieszę się, że...
O, panowie się na drzewach zatrzymują.
Dlatego jadę między drzewami, bo nie potrafię jeździć.
To prawda.
Widzisz? To są tylko zwykłe boty, nic więcej.
<laughs> Autoboty.
Tak. Autobots.
<laughs>
Już prawie jesteśmy na miejscu. Znowu do szpitala musimy jechać, wiesz?
Dobrze, pod drabinkę, rozumiem.
Tak jest. <laughs> Fajnie wysiadasz.
<laughs>
Gdzie się? No i ściśnij tym butem. O rany, szybko!
No szybko, szybko.
No ale szybko, shift, przytrzymaj shift. Shift, shift. A, o rany, prawie mnie zastrzelili, prawie mnie zastrzelili normalnie.
Tup, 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 tup.
O kurde, to fajerwerki są.
<laughs>
<laughs> Pomyliły mi się. Czy ja będę pilotował, bo nas zabije znowu.
No, chodź, chodź.
<laughs> Biegnę, biegnę. Siadaj. Okej.
Let's go.
Dobra. Dobra, wszystko pod kontrolą. Aaaa. Prawdziwe zniszczenie. Ja proponuję, może do bazy wojskowej wlecimy.
Dawaj.
Co ty na to? Damy radę?
Jasne, no jasne, że tak.
Oczywiście, że tak. My nie damy rady? Oczywiście, że damy radę. Czekaj, już tam lecę w takim razie. Zacieram kierowcę i lecę. Tylko jeszcze obniżę loty.
O kurde!
<laughs>
Wow!
Kabum.
No. Tak mniej więcej. Znowu się dymimy.
To szybko poszło.
Już.
<laughs>
Szybko nam idzie, naprawdę. To zniszczenie to jest takie zniszczenie szybkie. Ja myślałem, że troszkę dłużej nam to będzie trwało, ale tu widzisz, kurczę. Za dużo wybuchów, mówiłem. Nie pal tyle.
No. Przepraszam.
No. Będę leciał obok. Żeby nam nie strzelali. Znaczy możesz strzelać w bok, z boku.
No ja wiem, że mogę strzelać. Staram się. Tylko mówię ci, że u mnie tego tak nie widać, nie?
A.
Nie wiem czemu.
Ale czego nie widać tego strzelania?
Mhm, słyszę, że jest wystrzał, ale nie ten. Może dlatego, że te pociski są opóźnione i one po prostu...
No, no.
W wodę strzeliłam.
Zanim dolecą, wiesz, to troszkę to trwa. W ogóle jest mały problem.
No właśnie. Jaki?
Bo silnik mi na chwilę stanął.
<laughs>
Więc ja podwozie otworzę. Bo wiem, że pewnie będzie lądowanie. O, widzisz znowu na przykład ten, stanął na chwilę silnik. Straszne.
Ja nie wiem.
Nie wiem, co się dzieje. Dlaczego tak? Dobra, już jest baza wojskowa na szczęście blisko. Z pewnością żaden odrzutowiec nam się nie wtryni.
No.
W razie czego ostatecznie wyskakuj, nie?
Nie, skąd?
Jakby coś się działo.
Mhm, bez spadochronu, jak zwykle.
Nie, no użyj spadochronu.
Mnie nie działa.
Nie wiem czemu.
<laughs>
Dobra, wal tutaj bezpośrednio w tych czołgistów.
No ale gdzie popadnie?
Wal gdzie trzeba.
Jakie fajny tam był samolot!
Gaśnie silnik, czekaj.
Au!
Spokojnie. Dobra, właściwie się jednak wysiadaj.
Wysiadłam.
Okej.
Za blisko.
O rany. Masakra, ale mamy pecha normalnie.
Ale będziemy gdzieś blisko tej bazy chyba, nie?
Tak, oczywiście, jasne, że tak.
No.
Ja tam zaraz... O rany, czekaj, nie musimy jakieś mocniejsze auto znaleźć. To jest zbyt wolne. Tytuł. O. Mercedes można powiedzieć.
Stój!
Stoję. Użyj klamki z drugiej strony. Dobrze. Nie no, fajne auto, nie? Muszę przyznać.
No. Całkiem, całkiem.
Co to jest? Benefaktor Schwarzenegger.
<laughs>
Benefaktor Schwarzenegger jakiś.
Dobra, nasze zadanie będzie w takim razie ostateczne, ukraść lasery, czyli te latające maszynki i przy ich użyciu siać zniszczenie. Damy radę?
O, no jasne.
Oczywiście, że tak. Pewnie, że tak. Zawsze damy radę.
Podoba mi się, aczkolwiek nie mam pojęcia, jak wyglądają, więc...
No to są takie te odrzutowce normalne, takie.
Te takie białe?
Te białe, no takie.
To podoba mi się.
O, ten co właśnie leci na przykład nad nami.
Dobra, ja jestem ślepa i mam spóźniony zapłon.
<laughs> Spóźniony zapłon masz.
<laughs>
Dobra, spokojnie.
Gdzieś był, bo powiedziałam, że taki fajny samolocik i to właśnie był ten odrzutowiec.
O.
Może byśmy sobie ciężarówkę... A nie, dobra.
Jakim cudem nam pękła opona?
Nie wiem.
A, okej. Już wiem. Coś tam tutaj nam przygrzało.
W hangarze był.
Nie, nie w hangarze, tutaj tym wystartuj.
Tym.
No.
Dobra, to wysiadam.
Poczekaj. Nie, nie! O rany. Dobra, wsiadaj do tego i leć.
A, bo tu wojskowy. No, chwila.
<clears throat> Wsiadaj i leć. Zabiję go już tam. Już leży. Już nic nie zrobi.
Dobra.
Dobra. Ops.
Opsa.
I pamiętam, się szybko wystartować, bo tu będą chcieli znaczy wystartować i niezbyt wysoko lecieć nad bazą wojskową, bo wtedy inne odrzutowce cię strącą, wiesz? Ogólnie czołg jedzie, więc się pośpiesz.
Ej, jak ja... <laughs>
O, ja nie wystartuję. A! W locie mnie strzelili! O rany. Skąd te czołgi się wzięły? 10 czołgów nagle wystartowało. Co jest grane? Jakim cudem? Dobra. Żeby nie przedłużać tym symbolicznym akcentem zniszczenia cudownego, kończymy ten odcinek. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa.